Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Tak, dobrze widzicie, że nic nie widzicie, bo ja też nic nie widzę, także poczekajcie chwilę. Już się przygotowuję do pokazania Wam czegoś fajnego. Mam nadzieję, że zaraz to zadziała i będziemy mogli wspólnie cieszyć się pięknym widokiem. O, udało się. Proszę bardzo. Tak to ładnie wygląda i świeci. Nie, to nie jest test mini telewizora L C D, O L E D. Jest to, moi drodzy, dysk S S D dwa i pół cala, na test którego serdecznie Was zapraszam. Dyski S S D, świecące dyski S S D, bardzo świecące dyski S S D, najbardziej świecące dyski S S D na świecie, na rynku. Sprawdzimy, czy nadają się jako ozdoba choinkowa na święta, czy też można coś przy okazji na nich zapisać, bądź też odczytać, jakieś dane przechować, zainstalować grę. Team Group TForce Delta Max, moi drodzy, w pełnej okazałości przed Wami. Zobaczmy, jak to działa. Najpierw szybki unboxing. W pudełeczku kolorowym znajdziemy na samej górze nasz dysk oklejony folią w celu ochrony i zabezpieczającą przed palcowaniem. Pod spodem znajdziemy dwa kabelki U S B, mikro U S B do zwykłego U S B dziesięciopinowego na płycie głównej i drugi kabelek mikro U S B do wejścia aRGB trzypinowego na płycie głównej. Można podpiąć ten dysk przez ten lub przez ten kabelek. O tym będzie troszeczkę później. Jest też instrukcja, jak to właśnie spiąć, naklejka plus dziesięć do transferu i mamy szmatkę do czyszczenia powierzchni dysku z naszych palców, bo dysk pod klejką tej folii bardzo dobrze się palcuje. dwa i pół cala, sata, standardowy dysk S S D, troszkę wyższy, bo ma prawie dziesięć milimetrów wysokości, właśnie przez to, że jego cały grzbiet, górny panel, front, w zależności jak to nazwiemy, z której strony popatrzymy, przykrywa tafla, powiedzmy sobie, szkła, która rozprasza krawędziowo zainstalowane diody R G B, która rozprasza ich światło po całej powierzchni górnej tego dysku, stąd też cały front, cała góra się świeci. Dyski, te dyski występują w trzech wariantach: dwieście pięćdziesiąt gigabajtów, ten, który mam tutaj aktualnie na testach, pięćset gigabajtów i jeden terabajt. Z racji swojej grubości do notebooka go nie zainstalujemy, ale z drugiej strony Kto tak w pełni podświetlony dysk R G B będzie montował do notebooka, nie? Więc ten problem mamy na początku już z głowy. Delta Max oparty jest na sześćdziesięcioczterowarstwowych kościach T L C trzy D NAND od Samsunga. Każda z jego wersji jest na nich oparta tak gwoli ścisłości. Według producenta możemy liczyć na zapis sekwencyjny na poziomie pięciuset dziesięciu megabajtów na sekundę i sekwencyjny odczyt pięćset sześćdziesiąt megabajtów na sekundę. Losowy odczyt danych to dziewięćdziesiąt tysięcy I O P S ów. A tym wszystkim steruje czterokanałowy kontroler S M dwadzieścia dwa pięćdziesiąt osiem Silicon Motion. Dysponuje takimi technologiami jak korekcja błędów E C C, TRIM i N C Q. Troszeczkę martwi małe T B W w przypadku tych dysków. sześćdziesiąt tera to troszeczkę malutko jak na nasze obecne rynkowe standardy. Przynętą mającą zachęcić kupujących, w domyśle graczy, bo do nich jest skierowany ten dysk, jest w pełni podświetlony górny panel dysku. Tak, ma na samym środku logo Team Group, które otoczone jest adresowalnym podświetleniem R G B. Jest ono kompatybilne z oprogramowaniem do zarządzania choinkami od wszystkich głównych producentów, czyli Asusa, M S I, Aurusa, Gigabyte'a i ASRocka. Podświetlenie dysku możemy podpiąć do naszego P C na dwa sposoby, to co Wam mówiłem a propos kabelków. Pierwszy za pomocą trzypinowej wtyczki, jeżeli płyta główna dysponuje sterowaniem R G B. Jeżeli go nie ma, to wtedy wykorzystujemy drugi kabelek zakończony wtyczką U S B dziesięciopinową, którą wpinamy do płyty głównej. W tym drugim przypadku nie mamy jednak możliwości sterowania efektami i oświetleniem dysku, ale za to dysk cały czas będzie nam się mienił pełną paletą barw R G B. Plusem tego podświetlenia jest to, że nie jest ono lutowane powierzchniowo do P C B dysku, a stanowi jakby osobny moduł, dlatego ten dysk jest troszeczkę grubszy, więc nie podgrzewa nam dodatkowo samego dysku, przez co nie mamy się co martwić o temperaturę, przez co ten dysk również nie wpada w throttling. Jego maksymalna temperatura to pięćdziesiąt trzy stopnie podczas długotrwałego kopiowania kilkudziesięciogigabajtowego pliku, więc tyle co nic. Lutowane są te diody R G B, bo cały czas o nich mówię, lutowane są naokoło małego lusterka ekranu, który jednocześnie rozprasza emitowane światło z diod po całej górnej powierzchni dysku, a przy wyłączonym dysku może służyć jako lusterko dla naszej żony do poprawiania makijażu. W syntetykach wypada jak przeciętny, w miarę szybki dysk S S D sata. Zresztą mamy teraz wszystkie dyski sata na praktycznie bardzo zbliżonym poziomie wydajnościowym. Tutaj już jest nasycenie, przesycenie tego standardu. Wyżej już nie ma co liczyć na wydajność, bo po prostu standard sata na to nie pozwala. Nie bryluje, ale też nie odstaje od standardu prędkościowego. O tym dysku mówię, jego wydajności, bo odbiegłem troszkę od tematu. Bardzo ładnie radzi sobie z pakowaniem plików, troszeczkę gorzej przy faktycznym kopiowaniu dużych plików, gdzie dosyć szybko wysyca się bufor S L C i dysk zwalnia, ale nie zwalnia tak bardzo jak gro konkurencji. Jego transfer spada mniej więcej o połowę. Przy wynikach konkurencji spadających o trzydzieści procent więcej, więc nie jest źle, szczególnie jeżeli popatrzymy na to, że przeznaczeniem ich są gamingowe pecety, w sensie tych dysków. Po zapełnieniu w ponad siedemdziesięciu procentach również nie obserwujemy żadnego zwolnienia, spowolnienia dysku, spadku transferu, spadku wydajności, więc tutaj też jest duży plus za to, że on utrzymuje ten transfer po zapełnieniu w siedemdziesięciu procentach, głównie dzięki kościom pamięci od Samsunga. Cena dysku jest odpowiednio wyższa niż cena dysku w konkuren-, konkurencji o podobnej prędkości i pojemności, dlatego że dochodzi nam tutaj oczywiście cena tego dużego, efektownego, bo nie można mu tego odmówić, podświetlenia R G B. Ten dysk kosztuje około trzysta złotych, wersja dwieście pięćdziesiąt gigabajtów w momencie realizacji tego materiału filmowego, więc trochę wyżej niż podobnej pojemności konkurencja, ale bez podświetlenia, tak ładnego, okazałego podświetlenia R G B. Pod linkiem, pod filmem w opisie znajdziecie linki do pozostałych pojemności dysków i ich cen. Możecie sobie klikać i sprawdzać, ile kosztuje pięćset, ile kosztuje jednoterówka aktualnie na rynku. Dysk trzyma parametry producenta a propos zapisu odczytu sekwencyjnego. Nie najgorzej wypada w małych próbkach, cztery K, dosyć stałe transfery podczas kopiowania, podczas pakowania i rozpakowywania, natomiast średnio radzi sobie z kopiowaniem dużych, kilkudziesięciogigabajtowych plików, bo szybko wysyca bufor S L C, ale na to niestety już nie ma rady, większość dysków sata tak niestety ma. Jedynym największym według mnie problemem jest małe T B W, bo sześćdziesiąt terabajtów przy obecnych standardach ilości danych, zapisywania, odczytywania tego, to dla tego dysku jest naprawdę niewiele. Co prawda, jeżeli użyjemy ten dysk jako gamingowy dysk, zainstalujemy na nim dwie, trzy gry, co wysyci jego pojemność przy aktualnej wadze gier i będziemy ich używać przez dłuższy okres czasu, to myślę, że kilkadziesiąt spokojnie takich reinstalek różnych gier na tym możemy zrobić. A zobaczcie, że jak pięknie będzie wyglądał ten dysk podświetlający wnętrze naszego komputera. Ode mnie to tyle, moi drodzy, z tego testu, recenzji i prezentacji TForce Delta Max. Dysk ciekawy, troszeczkę przebajerowany dla osób, które lubią i kochają R G B. Na szczęście nie idzie to zamiennie z wydajnością. Ta wydajność tego dysku jest po prostu na dobrym, standardowym poziomie, takim jakim powinien mieć dysk S S D sata. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.